Dobra.
Nie świruj mała, pamiętaj.
Mhm.
Nie, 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 nie. Kurwo jebana, stoisz. Dobra. Na głośno, na głośno! Drzwi otwieraj do bocznego, do panelu bocznego.
Otwieraj te drzwi, kurwa, już, raz, raz!
Gdzie?
Dobra, dawaj, dawaj. Tutaj boczne i do zbrojowni.
No idę, idę.
No nie mogę wejść.
Jezu, nie mogę biec już, idę.
Szybko, szybko, dawaj.
Pędzę.
Zamknij drzwi, zamknij drzwi.
Otwieraj.
Musicie mnie chyba odkuć.
Ruchy.
Dobra.
Dobra, wchodzimy, dobra, do zbrojowni, do zbrojowni, kurwa, tempo.
Biorę go, biorę go, biorę go.
Dobra, pilnujcie drzwi, my wchodzimy do zbrojowni.
Sorry, sorry.
Ja pierdolę, musiał zjebać to. Tempo, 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 dawaj lala, kurwa, idziemy! Szybko! Drzwi. Dobra, wyciągasz.
Wynoś, wynoś, wynoś.
Co wyciągnąć?
Dobra, biorę tak, shotguny 5. M-ki 20.
Już, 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 powoli, powoli.
Ruchy, ruchy, ruchy! Ja pierdolę.
5 shotgunów, 20 M4, 20 SMG-ów.
Pilnuj, pilnuj.
Mam 3, jeszcze 2, spokojnie.
I pistolety.
Mam panu przekazać? To wszystko? 5 shotgunów mam na razie.
Ja to biorę, a nie ty. Dobra, kurwa, jakie ty masz tempo, szybciej, kurwa.
Dobrze. No nie możemy, nie da się szybciej.
Jest policjantka.
Tempo, tempo, tempo.
Co dalej, co dalej, co dalej?
Strzela ktoś.
Co dalej, co dalej?
To ja, to ja, to ja.
Dobra. No, kurwa, 20 M-ek wyciągam przecież.
Wyciągaj, kurwa, wyciągaj!
Tu biorę to wszystko, co tu kurwa leży. Otwieram tę szafę, kurwa, pach, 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 kurwa, do torby.
Dobrze.
Policjantka jeszcze na prawo była.
Trzymaj torbę, trzymaj moją torbę, zamieniamy się torbami. Trzymaj, pach, pach, dobra.
Biorę, biorę, biorę.
Pilnuj tam, bo tam policjantka biegała.
Czek na zewnątrz, czek na zewnątrz, czek na zewnątrz.
6 emek mam.
Kurwa, więcej.
7.
8.
8.
Shotguny, kurwa, niech biorze.
8, 9.
Daj, szybko, szybko.
9 emek.
Ej, wypilnujcie wejścia, wypilnujcie wejścia, proszę was.
10.
Masz kamizelkę.
11.
Ale kurwa, wy zajmijcie głębiej komendę, głębiej ją zajmijcie. Nie stójcie tak na...
12.
Bo nie wyjdziemy stąd, musimy stąd spierdolić jeszcze.
Weźmie dla mnie shotguna.
Musimy mieć wyjście do tyłu.
Daj kamizelkę.
13. 14.
Kurwa, to niech ci ktoś inny da.
Bo ja nie mam nic. To daj.
15. Nie, nie, nie. Co ja robię? 16.
Mały!
18.
Przed komendą i za komendą.
19.
Pały, pały szybko, pały już są w środku.
Mam 20 emek na sobie. Jezu, nie, to kurwa koniec mojej kariery w policji.
Dobra, możemy
Na prawo, na prawo, jak się wychodzi na prawo, przebiegał pies.
Uważajcie na...
głębiej.
Dobra, idziemy na dach, idziemy na dach.
Niech bierze smoki, smokami bierze.
Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, wyjebane, mamy kurwa ten. Mamy G.
Brakują.
Pies na prawo, pies na prawo.
Dobra, przechodzimy.
Idź, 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 idź.
Mamy zakładnika!
No nie mogę biec niestety.
Mamy zakładnika! Gdzie jest pies?
Prawo.
Po prawej i po lewej.
Dobra, wychodź pierwsza.
No to co?
Mamy zakładnika, chcemy negocjować.
Idę, idę. Gdzie mam iść?
Wypierdalaj to milion. Tu, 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 tędy, za nami, za nami, za nami.
Dobrze, idę, idę.
Ja pierdolę, Julka.
Widzieliście to, co mieliście podłożyć?
Podłóż, podłóż.
Odkładaj, nawet tu, kurwa.
Zamknięte.
Uwaga dach, uwaga dach, uwaga. Mamy zakładnika, szefa policji.
Mam otworzyć?
Ta.
Tak.
Otwieraj, kurwa, drzwi.
Już. Musimy rozkuć znowu. Otwarte.
Kurwa, wiecie czego nie zrobiliśmy?
No ci mówię, kurwa.
Co, przyszło, podłożyliśmy, wyrzuciliśmy.
Dobra, czekaj. Stój, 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 zajmijcie dach, zajmijcie dach. Idziemy na dół, na dół, lala.
Idę.
Idź.
Idź, idź.
Gdzie teraz?
Dobra, idź. Cofaj się. Dobra, ty, dredziasty. Idź z nią.
Co?
Idź z nią tutaj na tym piętrze, zrób co trzeba. My zajmujemy schody.
Ja patrzę to.
No ale to ona mi niepotrzebna. No. Stój.
Kurwa, niech idzie z tobą.
Stoję, stoję.
Niech ci otwiera drzwi.
Też za kuta chodziła. I co?
No ale to będę cię spowalniać.
Ale tu nie trzeba. Zwalniania.
Kurwa, nie mam right picka. Czy masz schody? Halo, gdzie ty jesteś?
A, tutaj!
Dobra.
Za mną idziesz. Cały czas.
No próbuję.
Helkę zajebał.
Za mną, za mną, za mną, za mną.
Idę, idę.
Dawać, dawać, dawać.
Nie, no nie wypierdalajcie tej komendy. Gdzie jest ten dredziasty? O tu. Matko jedyna. No tak do pana powiedział jeden tam napastnik.
Dobra, ty, starczy.
Dobra, do góry. Do góry, do góry, do góry.
No i dopiero podkładają ładunki. Tak jak słyszałam.
To jest mocne gówno.
Boże.
Tempo, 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 no.
No nie mogę szybciej. Zaraz tą komendę.
Góra. Kluczyki do śmigłowca dawaj.
He?
Kluczyki do śmigłowca.
Tak.
Raz.
Dawaj,
Śmigła nie ma.
Dobra, już, już, już.
śmigłowiec, dawaj.
Mamy, zaraz będziemy mieli.
Dziękujemy za współpracę. Weźcie się na ręce. Znaczy, jej nie, weźcie tego. Weźcie siebie.
Już mamy chyba, tak?
A możecie mnie stąd, no właśnie, możecie mnie stąd wziąć, ja nie chcę wybuchnąć.
Lepiej stąd uciekaj.
Żegnaj. Cześć.
Wypierdol.
Dobra, pierdoli, pierdoli, pierdoli.
Wypierdol.
Ale...
Wypierdol tę komendę.
Dzwonię do niego. Tryb samolotowy. A ja mam załączony, dobra.
O kurde.
Już. Ale zajebało po uszach, ja pierdolę.
O kurwa.